Pewnego dnia mój przyjaciel Ricky zaprosił mnie do zoo, o którym nikt wcześniej nie słyszał. Powiedział, że to tajne podziemne miejsce, do którego mogą wejść jedynie nieliczni dzięki osobistym znajomościom. Cena biletu była wygórowana, niemal tysiąc dolarów, lecz Ricky, pochodzący z bogatej rodziny, zaproponował, że zapłaci za mój wstęp. Byłem podekscytowany i bez wahania poszedłem z nim. Kiedy dotarliśmy do wejścia, zgromadziło się tam wielu ludzi, a pracownicy zaczęli nas oprowadzać. Witamy w ludzkim zoo. Nasze zoo połączyło geny ludzkie i zwierzęce, by stworzyć najdoskonalsze istoty. Czyż to nie ekscytujące? Zanim jednak ruszycie dalej, musicie podpisać zobowiązanie do zachowania ścisłej tajemnicy. Ktokolwiek odważy się ją zdradzić, stanie się ofiarą tutejszych bestii. <laughs> W tłumie rozległy się szepty, lecz ostatecznie wszyscy złożyli podpisy i wsiedli do windy. Ta zjechała aż na dziesiąty poziom pod ziemią. Gdy drzwi się otworzyły, naszym oczom ukazała się ogromna szklana ściana, a za nią żywe istoty. Pierwszą rzeczą, jaką zobaczyłem, była postać człowieka mierzącego ponad dwa metry. Był całkowicie pokryty skórą krokodyla. Jego tułów był niezwykle długi, a ciało wspierało się na krótkich kończynach. Stworzenie pisnęło, spoglądając na nas swoimi żółtymi, gadzimi oczami, a jego otwarte usta pełne były krokodylich zębów. Głębiej w środku zobaczyliśmy ogromne stworzenie przypominające orła, kucające za szybą. Gdy rozpostarło brązowe skrzydła zakrywające całe ciało, ukazała się twarz przypominająca ludzką. Stojąc na ludzkich stopach, jego rozpiętość skrzydeł sięgała prawie trzech metrów. W mgnieniu oka wzbił się w powietrze. Sufit zoo, mieszczącego się poniżej dziesiątego piętra pod ziemią, był bardzo wysoki, a orzeł przelatywał w tej z powrotem. Wtedy opiekun zoo rzucił jedzenie na podłogę. Orzeł przeleciał nad nim i natychmiast je pochwycił. Wszyscy wiwatowali i klaskali. Widok był niewiarygodny. Idąc dalej, widziałem coraz więcej szokujących stworzeń. Stworzenie z głową czarnej pantery i dolną częścią ciała człowieka. Stworzenie z głową węża i ludzkim ciałem. Stworzenie z twarzą tygrysa wymieszaną z ludzką twarzą i tak dalej. Kiedy przechodziliśmy obok szyb, pukały w nie, a ja nie mogłem się wyrwać z szoku. Nagle ktoś wyjął aparat i próbował zrobić zdjęcia tym stworzeniom. Wtedy przewodnik podszedł do niego, zabrał mu go, wyrzucił i przeklął, a po chwili rozpoczął kolejne oprowadzanie.
W porządku, nadchodzi główna atrakcja dnia. Nie przegapcie najlepszego widowiska na ziemi. Wewnątrz wybiegu pojawił się inny pracownik, ciągnąc kogoś do klatki pełnej ludzi tygrysów. Osoba wołała o pomoc, lecz opiekun bezwzględnie wrzucił ją do środka. W jednej chwili ludzie tygrysy podbiegli i rozszarpali ją na kawałki. Krzyknąłem, tak jak wszyscy obecni. Wtedy pracownik nas uspokoił. Nie martwcie się, to nie był prawdziwy człowiek, lecz klon stworzony w wyniku rekombinacji genetycznej. Nie mogłem złapać tchu. Dla mnie to nie był spektakl, lecz przestępstwo popełnione przez jakiegoś wariata. W oddali dostrzegłem jakiegoś lekarza otoczonego przez ludzi. Wygłaszał porywającą mowę o tym, jak udało mu się połączyć geny. Wpadłem w furię, lecz wszyscy wokół patrzyli tylko z zainteresowaniem. Niektórzy nawet pytali, ile kosztuje to zwierzę, chcę je mieć jako zwierzątko domowe. Lekarz podał astronomiczną kwotę. W zoo było około pięćdziesięciu gatunków stworzeń, a także akwarium. W środku znajdowały się istoty takie jak ludzie żółwie i ludzie płaszczki. Wszystkie kombinacje wydały mi się przerażająco dziwaczne. Wróciłem do domu i dokładnie to przemyślałem. W końcu zadzwoniłem na policję. Po jakiejś chwili usłyszałem głos przed moimi drzwiami. Policja, proszę otworzyć drzwi. Kiedy je otworzyłem, okazało się, że to nie była policja, lecz pracownicy zoo. Zakryli mi głowę i wsadzili do samochodu. Kiedy odzyskałem przytomność, znalazłem się w laboratorium w zoo. Lekarz stał przede mną, patrząc gniewnie i powiedział: Jak śmiesz złamać swoją obietnicę? Za karę zmienię twoją strukturę genetyczną i zrobię z ciebie bestię. Jeśli wstrzyknę ci tą modyfikację D N A, twoje ciało stopniowo pokryje się włosami. Wyrosną ci kły, a nos wydłuży się. Stopniowo będziesz zmieniał się w psa, jakim okazałeś się być. <laughs> Powstanie kolejne wspaniałe dzieło. Błagałem o litość, ale podał mi środek znieczulający i straciłem przytomność. Byłem uwięziony w laboratorium przez kilka dni. Doktor nadal badał moje D N A, a także D N A psów. Jednak kilka dni później agenci rządowi nagle wtargnęli do laboratorium i aresztowali wszystkich pracowników zoo oraz lekarzy. Udało mi się wrócić do domu i opowiedzieć rodzinie, co się wydarzyło, ale nikt mi nie uwierzył.
Zoo zostało zamknięte, jednak co zaskakujące, incydent ten nie pojawił się w żadnych wiadomościach ani mediach i został całkowicie zatarty. Kilka dni później odwiedzili mnie mężczyźni w czarnych garniturach i ostrzegli, żebym nie ujawniał niczego na temat zoo. W końcu miejsce to zniknęło bez śladu i nikt nie wie, gdzie podziały się te stworzenia, ani co się z nimi stało.